Cześć, jestem Agata i jestem dietetykiem klinicznym, a w tym podcaście pomagam zrozumieć P C O S, insulinooporność i zaburzenia hormonalne. I pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim organizmem, działać naturalnie, a nie walczyć i nie działać przeciwko swojemu ciału, tylko w zgodzie z nim.
W tym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam troszkę o takiej zdrowej suplementacji. Jak wiecie, jestem mega zwolenniczką suplementów diety. Uważam, że potrafią bardzo pomóc w wielu przypadkach, ale też uważam, że nie każdy ich potrzebuje. Okay? To tak na początku sobie wyjaśnijmy, jakie jest moje podejście. Kiedyś uważałam, że suplementy diety są totalnie zbędne, że prawidłową dietą jesteśmy sobie w stanie wszystkiego dostarczyć i jesteśmy w stanie żyć jakby kompletnie, tak? No i poniekąd zgadzam się z tym w niektórych przypadkach. Jeśli mówimy o osobie zdrowej, której nic nie dolega, no to pewnie poniekąd też jej nie dolega, dlatego że żywi się zdrowo i że dobrze żyje po prostu i że jej organizm radzi sobie z tym, co, co jakby mu robi, tak? Więc uważam, że w zaburzeniach hormonalnych suplementy diety potrafią bardzo pomóc, bardzo potrafią przyspieszyć pewne działanie, które z samą dietą czy samym stylem życia zajęłoby nam więcej czasu. Okay? Więc to nawet nie jest tak, że one są niezbędne, tylko dla mnie jest to taki przyspieszacz działania i dla mnie jest to coś, co po prostu robi robotę, jeśli chodzi o czas. Jeśli chodzi o, chodzi o to, ile zyskamy czasu na tym, to jest to naprawdę game changer. Dobra, także przechodząc do meritum. Pamiętajcie o tym, że są na rynku leki i są suplementy diety. I suplementy diety z reguły nie są zbyt dobrze przebadane, a przynajmniej nie mają takich regulacji, jeśli chodzi o wykonywanie badań, jak mają leki. Więc na pewno warto stosować te suplementy, które są w formie leku, jeśli występują, a jest takich preparatów sporo. Na przykład preparaty witaminy D występują w formie leku, na przykład preparaty cynku. Jeśli spytasz farmaceutę w aptece, to powinien wiedzieć, o co chodzi. No, myślę, że na pewno wie, o co chodzi i powinien ci też wtedy polecić konkretny preparat. Ja mam swoje preparaty, na których pracuję. Nie będę ich tutaj dzisiaj wymieniać, bo to nie jest o tym odcinek. W planach suplementacji moim podopiecznym zawsze daję takie konkretne preparaty, jeśli sobie życzą, i wtedy też podpowiadam właśnie, w jakim dawkowaniu je stosować na dany problem, który ich dotyczy i jak długo i tak dalej. Jeśli chodzi o właśnie te suplementy versus leki, to przede wszystkim jeśli chodzi o suplementy, nie mamy do końca pewności o jakości tych preparatów, jeśli te badania nie są też wykonywane, jeśli producent się tym nie chwali, to zwyczajnie możemy nie wiedzieć, co tam kupujemy i czy to jest kot w worku. Leki są dokładnie przebadane, mają określone dawkowanie. Także jeśli masz możliwość wybrania suplementu diety, który występuje w formie leku, to wybierz formę leku. To jest na pewno dobry wybór. Ale jeśli nie masz takiej formy leku, to możesz też sprawdzić, czy dany producent przeprowadza badania, czy u niego na stronie, czy właśnie w ulotce nawet takiego suplementu, na opakowaniu chwali się tym, ilu pacjentów na przykład odczuło różnicę, tak? Jakie grupy były badane. Możesz to oczywiście zgłębić, ale też nie musisz, tak? To jest dość skomplikowane, żeby to wyczuć jako taki konsument, moim zdaniem, i żeby połapać się w tym, co jest naprawdę ważne, tak? W tych informacjach. Na pewno jeśli chodzi o takie ekstrakty roślinne zawarte w suplementach diety, to warto sprawdzić, czy na opakowaniu jest napisane coś o standaryzacji ekstraktu. I wtedy na opakowaniu widzimy taką informację. Preparat standaryzowany jest na zawartość dziewięćdziesiąt osiem procent berberyny o wysokiej aktywności biologicznej, bla, bla, bla. I wtedy mamy w liście składników na przykład ekstrakt z kory Berberis aristata pięćset miligramów, w tym berberyna czterysta dziewięćdziesiąt miligramów. Czyli widzimy, ile było ekstraktu i ile było tej jakby substancji konkretnie jakby czynnej, tak? Więc standaryzacja ekstraktu jest bardzo, bardzo ważna i sprawdzenie takiej informacji na opakowaniu suplementu może nam już też podpowiedzieć, czy ten produkt jest dobry. Bo jeśli widzimy, że mamy na przykład tego ekstraktu z kory Berberis aristata tysiąc miligramów, w tym berberyna powiedzmy czterysta miligramów, no to coś jest nie halo, nie? I wtedy widzimy, że to jest słabej jakości suplement, bo w tej samej jakby substancji aktywnej jest niewiele, tak? I ona pewnie nie zadziała tak dobrze, albo musielibyśmy tych tabletek, kapsułek łyknąć więcej, żeby osiągnąć ten sam efekt. Zachęcam Cię do tego, żeby sobie to przeanalizować i może sprawdzić też to, co przyjmujesz obecnie, co to są za suplementy diety, ale taka standaryzacja ekstraktu jest bardzo, bardzo ważnym czynnikiem. No i też rodzaj substancji aktywnych. Ich forma ma ogromny wpływ na ich przyswajanie. Więc są takie formy, na przykład formy magnezu, które są lepiej przyswajalne albo gorzej przyswajalne. No i też wtedy zależy to od nas i od tego, co przyjmujemy, jaki będzie tego efekt, jak szybki będzie tego efekt i czy w ogóle ta dawka, którą my przyjmujemy, jest ok, czy ona jest za mała, czy ona jest za duża, czy ona jest w sam raz. Także tutaj wymaga to troszkę wiedzy, żeby dobrze sobie to samemu dobrać, ale jeśli chcesz samodzielnie zająć się tym tematem, to szukaj tych informacji i dowiaduj się, w jakich badaniach na przykład były stosowane jakie dawki tego konkretnego preparatu czy substancji, w jakiej formie była ta substancja przyjmowana, czy był to na przykład węglan magnezu, czy był to na przykład cytrynian magnezu albo glicynian magnezu, tak? I Jaki dało to efekt na tych pacjentów, na których było prowadzone to badanie? Jeśli chodzi o suplementy, to na pewno zachęcam Cię do tego, żeby nie iść w ilość, tylko iść w jakość, żeby stawiać na to, żeby taki plan suplementacji był takim planem minimalistycznym. Ja preferuję stosować dwie, trzy naprawdę celowane substancje aktywne, a nie wszystko naraz. Żeby dostosować właśnie takie substancje dwie, trzy, które będziesz stosować naprawdę w takich rzetelnych dawkach, które są oparte o badania naukowe, które są oparte o doświadczenia też osób, które pracują z danymi suplementami, osób, które stosują takie preparaty na swoich pacjentach, które po prostu widzą, jak to działa na ludzi, żeby to była taka część współpracy, tak? Ja zawsze zalecam taki plan suplementacji osobom, z którymi pracuję, jeśli one chcą tego, jeśli sobie życzą oczywiście stosować dodatkowe substancje, jeśli widzą w tym sens. No i wtedy jakby w takiej współpracy szerszej, po przeprowadzeniu dokładnego wywiadu, dokładnej analizy przypadku twojego, twoich wyników badań, jestem w stanie dopasować dla ciebie i dawkowanie, i właśnie powiedzieć ci, jakie te preparaty stosujemy, jakie będą lepsze, jakie będą gorsze, jak ten plan sobie rozpracować, jak sobie podobierać tutaj w trakcie dnia te suplementy. Nie wszystko też możemy stosować ze sobą łącznie. Są preparaty, które się wykluczają i które mogą wchodzić w interakcję ze sobą. Być może stosujesz też jakieś leki, a to jest szalenie ważne, żeby ich nie łączyć z suplementami na oślep i żeby też zachować odstęp, jeśli coś mogłoby ze sobą tutaj wchodzić w interakcję. Także to wymaga naprawdę ogromnej wiedzy i wydaje mi się, że jako taki przypadkowy Kowalski czy Kowalska możesz mieć z tym problem, żeby samodzielnie sobie to po prostu opracować. A przynajmniej zajmie ci to kupę czasu, nie? Więc po to są też eksperci i po to są specjaliści, którzy się tym zajmują, żeby ci w tym pomóc. Okay? Więc to jeszcze tylko taka mini dygresja w temacie, że to naprawdę nie jest takie proste, że to nie są cukierki, że to są substancje, które mogą naprawdę potężnie działać i wywoływać mega efekt na twoje zdrowie i życie. Mogą być dla ciebie sprzymierzeńcem albo zagrożeniem. Więc pamiętaj o tym, że to naprawdę nie jest takie proste, jak się może wydawać na pierwszy rzut oka. Okay? Chciałabym Ci opowiedzieć jeszcze o takich trzech najczęstszych błędach, które ja zauważam w suplementacji. W momencie, kiedy przychodzi do mnie pacjent, pacjentka, najczęściej pracuję z kobietami, więc najczęściej pacjentka, i opowiada mi o tym, co dotychczas robiła, może też suplementy, jakie stosowała. To są takie typowe błędy, które często widzę. I jest to na przykład za dużo substancji naraz, czyli za dużo tych suplementów różnorodnych, które też działają często na to samo. Przykładowo, mamy pacjentkę, która stosuje w P C O S inozytol, kurkuminę, witaminę D, magnez, przyjmuje N A C, N-acetylocysteinę, przyjmuje jeszcze ashwagandę i przyjmuje na przykład grzybki reishi.
No, więc jakby mamy tutaj całe kombo substancji, z których ja zostawiłabym dwie, trzy i te dwie, trzy będą działać praktycznie na to samo, na co reszta. Często tak bywa. Także pamiętaj o tym, że to nie chodzi o to, żeby łyknąć dziesięć różnych kapsułek, różnych suplementów, tylko żeby dopracować to, co jest naprawdę potrzebne do siebie, do twojego przypadku to dostosować. I też stosować to w odpowiednich dawkach, bo o tym zaraz będzie. Drugi właśnie najczęstszy błąd to są za małe dawki suplementów lub za krótki czas ich stosowania. I to właśnie działa często tak, że nawet macie dobrze dobrane te suplementy i nawet macie y, suplementy, które mają szansę zadziałać w waszym przypadku, dopasowane są dość dobrze do problemu. No ale stosujecie na przykład jedną kapsułkę dziennie, w momencie, kiedy potrzebne byłyby cztery kapsułki dziennie tego suplementu, które sobie wybraliście, żeby spełnić wasze zapotrzebowanie, albo żeby właśnie sprostać temu wyzwaniu, na które ten suplement ma odpowiedzieć, tak? Czy danemu problemowi. No i za krótki czas stosowania, czyli na przykład połykacie sobie miesiąc albo dwa taki suplement, no a on dopiero w badaniach wykazywał działanie po trzech miesiącach minimum stosowania. Także tu też takiej cierpliwości i konsekwencji brakuje. No albo też jest tak, że czasem łykacie co trzeci dzień, albo jak sobie przypomnicie i oczekujecie niesamowitych rezultatów po miesiącu takiego stosowania w kratkę. To od razu mówię, że to się nie wydarzy, niestety. Ten świat jest taki nieprzyjemny i tak skonstruowany, że musimy być bardzo konsekwentni w swoich działaniach, czy to dietetycznych, czy to właśnie w komponowaniu diety, w stosowaniu się do swoich zaleceń codziennie, ale tak samo właśnie w stosowaniu suplementów, jeśli chcemy, żeby one na nas działały. No i trzeci, najczęstszy błąd, jaki widzę, to źle dobrane substancje. I może to być właśnie za dużo tych substancji, które działają na to samo, albo może być to po prostu stosowanie pewnych substancji niepotrzebnie. Albo po prostu to, że nawrzucaliście sobie do koszyka wszystkie suplementy, o których przeczytaliście, że są dobre na P C O S. W momencie, kiedy u Was problem jest na przykład wyłącznie nadnerczowy i te wszystkie suplementy nie mają żadnego sensu, bo trzeba by było zaadresować jeden konkretny problem, jedną konkretną przyczynę problemu, a wcale tutaj jakby nie potrzebujecie suplementu, który będzie działał na insulinooporność i na niestabilną gospodarkę glukozowo-insulinową na przykład. Także tutaj zachęcam Was do tego, żeby oddać to w ręce specjalisty, żeby się skonsultować, bo czasem właśnie taka prosta rzecz, jak ustalenie sobie planu z kimś, kto siedzi w temacie, zaoszczędzi Wam kupę czasu i kupę pieniędzy, bo to też nie są tanie rzeczy. I też właśnie kupowanie, lepiej kupić jeden dobrej jakości suplement, niż szukać dziesięć wątpliwej jakości suplementów. Więc tutaj jeśli mielibyście wybierać pomiędzy zainwestowaniem w jedną dobrą kapsułkę, to zainwestujcie w jedną dobrą kapsułkę. Jeśli Ciebie nie stać na to, żeby kupić pięć różnych suplementów, które byłyby dla ciebie potrzebne, to lepiej, żebyś kupił jeden, który naprawdę ci może pomóc, niż żebyś kupił pięć wątpliwej jakości byle jakich suplementów, które mają małe dawki albo złe substancje aktywne. Także lepiej wybrać właśnie jeden taki suplement, który był jakościowo przygotowany, wyprodukowany, a nie gdzieś tam zrobiony przez wujka Janka w piwnicy. Ok, jak stosujemy suplementy? O tym już też pisałam trochę na Instagramie, może Wam tutaj podlinkuję ten post, ale tak w wielkim skrócie podsumuję te najważniejsze założenia. Okay? Na pewno stosujemy takie substancje jedną naraz. Badamy, jak się czuje nasz organizm, jak on zareagował. Czyli nie wprowadzamy wszystkiego naraz, tylko ja sugeruję robić to w takich odstępach tygodniowych, co dwa tygodnie i patrzeć po prostu, jakie są reakcje organizmu. Czasem gdzieś tam pojawiają się, w zależności od substancji, różne też reakcje, takie skutki uboczne, tak? Reakcje czy to alergiczne, czy, czy po prostu jakieś niedobre samopoczucie. Czasem jest tak z niektórymi substancjami, że organizm musi się przyzwyczaić do ich stosowania i może zdarzają się na początku jakieś na przykład reakcje żołądkowo-jelitowe, ale to jakby najczęściej wiem, która substancja może w ten sposób zadziałać i taki mieć efekt, bo to też widzimy w badaniach naukowych, które substancje w jaki sposób działają i jakie mogą mieć skutki uboczne. Czy to jest efekt przemijający, czy to jest efekt właśnie takiego, powiedzmy, rodzaju, nie wiem, nazwałabym to alergii. Więc tutaj nie wprowadzaj wszystkiego naraz. Nie bierz garści supli, które po prostu sobie z dnia na dzień wprowadzisz, tylko wprowadzaj je pojedynczo. I po wprowadzeniu takiej substancji, po dojściu do pełnej dawki, dopiero wtedy po kolejnym tygodniu, jeśli wszystko jest ok, wprowadzaj kolejny suplement i obserwuj znowu organizm i znowu zwiększaj dawkę stopniowo. Popijaj zawsze wodą, nie sokiem, nie herbatą, nie kawą, nie piwem, nie winem. Jeśli stosujesz suplement, to zachowaj właśnie odstęp od picia kawy, herbaty, czy też właśnie alkoholu. Niektóre suplementy mogą też wchodzić w interakcję z alkoholem, więc to też tak od razu powiem, że to nie tylko leki wchodzą nam w interakcję z alkoholem, ale też suplementy. Więc no, nie zachęcam do łączenia tego wszystkiego i jednak zachowanie takiego kilkugodzinnego odstępu byłoby zalecane. Dobra, czy stosujemy preparat do posiłku, czy stosujemy go rano, czy wieczorem, to też może mieć znaczenie, ale to jest bardzo indywidualna kwestia właśnie, do różnych substancji mamy różne zalecenia, więc tutaj tylko tak zahaczam taki temat, że to naprawdę nie jest bez znaczenia. Te substancje, żeby się odpowiednio wchłonąć i przyswoić i żeby twój organizm mógł z tego wziąć to, co najlepsze <laughs> i to, co najważniejsze dla niego, to on też potrzebuje mieć dobrych warunków do tego. To tak w bardzo dużym uproszczeniu tak działa. Czasem jest tak, że pożywienie sprzyja wchłanianiu, czasem jest tak, że pożywienie pogarsza wchłanianie. Czasem jest tak, że niektóre substancje mogą na nas działać tak lekko pobudzająco, w sensie takiej, wiecie, energii, samopoczucia, a inne mogą działać tak bardziej wyciszająco. Więc tutaj pora dnia I to, czy stosujemy to z posiłkiem, czy poza posiłkiem, ma znaczenie. Więc to też tak zainteresuj się tym, jeśli przygotowujesz sobie taki plan samodzielnie. No i nie stosuj nigdy takich suplementów z lekami. Ogólnie, jeśli stosujesz jakiekolwiek leki, to naprawdę skonsultuj to z lekarzem. Ze swoim lekarzem prowadzącym omów to, albo przynajmniej z farmaceutą, z osobą, która wydaje ci takie preparaty w aptece. Zapytaj właśnie, czy ten preparat może wchodzić w interakcję. Dobra, są jeszcze takie dwie rady, takie dwa aspekty. Pierwsza to taka, takie przewrotne pytanie, czy ty wiesz, co ty przyjmujesz i czy ty naprawdę wiesz, po co to przyjmujesz? I to troszeczkę łączy się z tym jakby jednym z błędów, o których wspominałam, ale często spotykam takie chaotyczne nawrzucanie do koszyka różnych suplementów i te osoby najczęściej totalnie nie wiedzą, po co one to stosują, na co to ma zadziałać. Nie? Także tutaj takie zainteresowanie się tematem i troszkę pogrzebanie w tym, poczytanie tego, na co co działa, na co dany suplement, dany preparat, dana substancja wywiera taki efekt, wiecie, kliniczny powiedzmy, na co ma szansę zadziałać i co, jakie efekty wywołać, to naprawdę jest istotne, żeby zrozumieć, po co my to mamy brać. I czy aby na pewno te pięć suplementów, które mamy kupione i które mamy w naszej szafce z suplementami, to czy te pięć suplementów się nie wyklucza i czy one przypadkiem nie wywołują tego samego efektu, nie? Czyli czy one działają na różne rzeczy, na różne nasze cele, czy one działają na jeden z tych celów, ale wiesz, oczekujemy, że to będzie jakieś w ogóle skondensowane, skumulowane super działanie, skoro weźmiemy pięć substancji na jedną rzecz. No nie, <laughs> nie, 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 nie. Nie idź tą drogą. No i jeszcze dawkowanie, które no często na tych opakowaniach jest mega kiepsko opisane. I ja czasem zalecam naprawdę nawet czterokrotność tej dawki, która jest na opakowaniu, bo to, co tam na opakowaniach piszą, to jest jakiś dramat po prostu. To jest po prostu dramat. I nie wiem, czy to jest taka zachowawczość tych producentów, że oni zalecali jedną kapsułkę, więc jak ty brałeś cztery kapsułki, to jakby licz na siebie i my ci nie pomożemy. Czy z czego to wynika? Czy z tego, że badania tego producenta nie były wykonywane na tak szeroką skalę, jak badania naukowe są wykonywane z danymi substancjami? Naprawdę, wiecie, nie odpowiem wam na to pytanie, ale sama się zastanawiam głęboko, z czego to wynika i czemu tak się dzieje. W każdym razie ja ufam tym dawkom, które są potwierdzone badaniami naukowymi. Badania naukowe na przykład na pacjentkach z insulinoopornością, które przyjmowały berberynę, które grupa kontrolna przyjmowała metforminę i wtedy wiemy na przykład, jak te substancje w porównaniu do siebie działają, jaka dawka działała podobnie do jakiej dawki metforminy, tak? I wiemy wtedy, w jakiej dawce to stosować, tak? Ile tego ekstraktu musi być realnie, żeby to miało szansę zadziałać.
No i jeśli taka substancja aktywna, która ma na przykład te pięćset miligramów berberyny, nie zadziała na ciebie, no to zwiększ dawkę do tysiąca miligramów berberyny. W badaniach najczęściej stosuje się tysiąc do tysiąc pięćset miligramów. Więc jeśli ten producent powiedział ci, że masz brać jedną kapsułkę dziennie, to może być za mało po prostu, żeby zadziałać. To może po prostu się nie sprawdzić. Ok, także tutaj też ponownie dobry plan cię do tego przygotuje, ale jeśli nie masz dobrego planu i nie masz kogoś, kto ci ten plan rozpisze i przygotuje, nie masz takiego specjalisty w zanadrzu, przygotowujesz to samodzielnie, to poczytaj i naprawdę zainteresuj się tym tak dogłębnie, ok? No dobra, myślę, że w tym odcinku to będzie już wszystko. Zachęcam Cię do tego, żeby podejść do tematu odpowiedzialnie, rozważnie, żeby naprawdę wejść w to głębiej, a nie tylko tak, wiesz, po powierzchni sobie poczytać tu coś tam, tu coś tam, tu łyknę jeden, tu drugi, tu trzeci. Ok? To jest naprawdę bardzo potężna substancja, która może mieć duże działanie. Dzięki! Trzymaj się, cześć!